Na pierwszy rzut oka Kung Fu Panda to komediowy film, ale ma też parę głębszych przesłań. Dziś skupimy się na temacie ojcostwa Shifu i tego, jak dla trzech różnych osób, czyli Tai Lunga, Tygrysicy oraz Po, był zupełnie inną osobą. Tai Lung był złotym dzieckiem Shifu. Na początku nie chciał zostać smoczym wojownikiem, jednak jego mistrz bardzo długo go do tego trenował. Nie było to jego marzeniem, tylko Shifu narzucił na niego ten cel. Jest to przypadek, gdy dziecko spełnia ambicje swoich rodziców. Być może Shifu chciał kiedyś zostać smoczym wojownikiem, co mu się nie udało i teraz chciał spełnić marzenie poprzez Tai Lunga. W realnym świecie również mamy tego typu sytuacje. Wielokrotnie rodzice narzucają dziecku swoją ścieżkę, zmuszając ich do nauki na przykład gry na instrumencie, ponieważ sami w młodości chcieliby się tego nauczyć. Tygrysica to już zupełnie inny przypadek. Była trochę czarną owcą w tej rodzinie. Mimo największych starań i ćwiczeń do utraty tchu, nie otrzymywała ona miłości od Shifu, która była jej potrzebna. Wiecznie porównywana do Tai Lunga, który bez wątpienia był od niej lepszy. Nie mogła mu jednak dorównać, a Shifu nie miał już tego zapału i chęci w wychowaniu, jak w przypadku Śnieżnego Lamparta. Rodzice również postępują tak ze swoimi dziećmi, porównując ich na przykład do starszego brata, który odnosił lepsze wyniki w szkole, co bardzo źle wpływa na psychikę dziecka. Trzecim wychowankiem Shifu jest Po, który od samego początku był traktowany najgorzej. Przejawiał on zero talentów, przez co mistrz Shifu traktował go bardzo źle. Wiecznie wypominał mu jego wagę czy brak higieny osobistej, co na pewno mocno raniło pandę. Jest on tym typem dziecka, które ma problemy w szkole i nie radzi sobie na lekcjach, ale gdy pozwoli mu się obrać jego własną ścieżkę i realizować swoje pasje, to świetnie sobie poradzi. Do której z tych postaci jest Wam najbliżej? Dajcie znać w komentarzu.